Cześć, tu AgBi i to jest Projekt Indie. Dzisiaj bierzemy na warsztat tytuł, który jest jak wehikuł czasu z silnikiem rakietowym. Zanim jednak odpalimy nitro, ważna sprawa. Dostałem kluczyk do gry bezpośrednio od twórców ze studia DiffGames. Dzięki temu spędziłem z tym projektem wystarczająco dużo czasu, by nie tylko go przejść, ale i zrozumieć jego duszę. Dzisiaj nie pogadamy tylko o paleniu gumy. Przeanalizujemy 6 trybów gry, system modyfikacji, który szanuje gracza, oraz zajrzyjmy za kulisy produkcji, gdzie deweloperzy budują coś znacznie większego niż tylko grę wyścigową. Race Jam to potężny pakiet zawartości. Mamy tu aż 6 unikalnych trybów. Race to zwykły wyścig z trzema różnymi trasami, wybranym poziomem trudności i przeciwnikami. Sercem jest Tour the 90s, gigantyczną kampanią z ponad setką misji, gdzie odblokowujecie sekrety epoki. System jest bezlitosny. Musisz zdobyć 3 gwiazdki, dokładnie tak jak w kultowym Burnout 3 czy Revenge. To nie jest tylko jazda od punktu A do punktu B. Gra wymaga od was kończenia wyścigów w najbardziej szalone sposoby, o jakich byście nawet nie pomyśleli. Dla fanów adrenaliny jest tryb Chase, gdzie policja nie przebiera w środkach, a sam tryb był inspirowany Need for Speed Hot Pursuit 2. Tryb Stunt to czysta fizyka, rotacje w powietrzu, grindy na dachu, by wykręcić jak najwyższy możliwy wynik. Collect, gdzie zamiast czasu liczy się wartość zebranych przedmiotów takich jak pogi. Ale prawdziwym killerem jest The Gauntlet. To roguelike mode, w którym musisz wygrać na każdej trasie z rzędu. Po każdym wyścigu wybierasz losowe perki i bonusy, które pomagają ci przetrwać. To sprawia, że każda próba przejścia rękawicy to zupełnie inna gra. Za projektem stoi studio DiffGames, które uprawia najbardziej transparentny game dev, jaki widziałem. Ich Discord to serce projektu. Twórcy są tam obecni codziennie, aktywnie dyskutują z graczami i wprowadzają poprawki, bazując bezpośrednio na ich feedbacku. To rzadki przykład, gdzie gracz ma realny wpływ na kształt aktualizacji. Mój ulubiony aspekt to zero mikropłatności. Wszystko, co widzicie, odblokowujecie własnym skillem. System odblokowywania skinów, felg czy spoilerów opiera się wyłącznie na waszych postępach w misjach. Co więcej, akcesoria to nie tylko wygląd. Ulepszone części realnie zmieniają statystyki auta, od prędkości maksymalnej po odporności na obrażenia.
Podstawą w progresji w Race Jam jest system punktów doświadczenia. Po każdym rajdzie wasze punkty wypełniają pasek poziomu. Gra nagradza czysty skill, dostajecie bonusy za bezbłędne boosty, prędkość maksymalną czy czas w powietrzu. Ale uważajcie, wybór poziomu realnie wpływa na ilość zdobywanych PD, więc gra jasno mówi: chcesz levelować, musisz się bardziej starać. To, co potocznie nazywamy wbijaniem poziomu, jest tu bezpośrednio powiązane z kampanią Tour the 90s, która składa się z ponad 100 zróżnicowanych misji. Model progresji opiera się na zdobywaniu trzech gwiazdek, dokładnie tak jak w klasycznych odsłonach Burnouta. Wraz z przechodzeniem kolejnych etapów odblokowujecie dostęp do nowej części i ulepszeń, które realnie zwiększają statystyki waszego auta, czyniąc je szybszym i wytrzymalszym. Niezależnie od punktów i zwykłych misji, istnieje system sekretnych misji, które pełnią rolę hardcore'owego sprawdzianu skilla. To one zmieniają dynamikę gry z wyścigu w poszukiwanie ukrytych wyzwań. Jeśli znajdziecie te misje i zdobędziecie w nich trzy gwiazdki, odblokowujecie tak zwane Crazy Options. Jedną z nich jest Bandicoot Cam, czyli tryb, w którym uciekacie autem w stronę ekranu. To absolutny chaos, który możecie odpalić nawet w czteroosobowym multiplayerze. Ale co z wyglądem? W Race Jam skiny to nie tylko ozdoba, to odznaki honorowe. Podstawowe malowania odblokowujecie wraz z wbijaniem kolejnego poziomu. Dokładnie tak jak nowe auta czy części. Jeśli dobijecie do progu punktowego, gra sama dorzuci wam nowe opcje wizualne do waszego garażu. Ale prawdziwa zabawa zaczyna się jednak przy sekretnych misjach. To tam ukryto najbardziej unikalne skiny, których nie dostaniecie za zwykłe PD. Zaliczenie ukrytego wyzwania na trzy gwiazdki to jedyna droga, by zgarnąć rzadkie warianty wizualne dla waszych pojazdów. Każdy unikalny skin na waszej karoserii mówi innym graczom jedno: znalazłem to i walczyłem to sam. Obecnie Race Jam oferuje kapitalny split screen dla czterech graczy, co samo w sobie jest już rzadkością. Ale to nie koniec. DiffGames oficjalnie pracuje nad pełnoprawnym systemem multiplayer online. To informacja, na którą czekała cała społeczność i biorąc pod uwagę ich tempo pracy, możemy spodziewać się bardzo stabilnego kodu sieciowego. Mamy przełomowe wieści od samego Jeffa, założyciela DiffGames. Tryb online multiplayer nadchodzi wielkimi krokami. Twórcy planują uruchomienie testów beta już w ciągu najbliższego miesiąca. Jeśli posiadacie kopię gry, koniecznie wbijcie na ich Discorda, bo to właśnie tam będą odbywać się zapisy do bety. To, co mi się bardzo podoba, to ich podejście. Priorytetem numer jeden jest stabilność. Jeff otwarcie mówi, że wolą najpierw dopracować serwery i kod sieciowy, żeby uniknąć lagów i problemów z połączeniem, które często psują zabawę w racerach online. Trzy nowe trasy już są w fazie rozwoju, ale zespół skupia się teraz w 100% na tym, aby multi działało bezwzględnie. A kiedy możemy się spodziewać pełnej wersji? Jeff wyjaśnił, że po zakończeniu testów beta multiplayer gra oficjalnie osiągnie status 1.0, czyli doczeka się pełnej premiery. Ale spokojnie, to nie koniec wsparcia. Nawet po debiucie 1.0 twórcy zamierzają dalej dodawać nową zawartość i rozwijać ten cudowny projekt. Podsumowując, Race Jam to nie jest kolejna próba żerowania na nostalgii. To rzetelnie zaprojektowany system progresji, który nagradza skilla, a nie portfel. Dzięki kluczykowi od deweloperów mogłem sprawdzić ich transparentność. Widzę, że to projekt robiony z pasji, gdzie każda gwiazdka w kampanii i każdy poziom przybliża nas do naprawdę szalonych sekretów. Dajcie znać, czy taki system progresji bez waluty, a oparty wyłącznie na XP i gwiazdkach, to coś, co was jara. I czy odważylibyście się odpalić Bandicoot Cam w wyścigu o wysoką stawkę? Subskrybujcie Projekt Indie, bo przed nami kolejne premiery, które zasilą wasze biblioteki na Steam. Dzięki za dziś i cześć!